Witam, tu Maciek ze Spargo. Thermolit to nie tylko płynny styropian, ale również styrobeton EPS 300. Gotowa do użycia masa izolacyjna idealna do naprawy nierównych stropów czy krzywych podłóg. Dzięki temu rozwiązaniu możesz samodzielnie przeprowadzić izolację bez konieczności zatrudnienia specjalistów. Aby zastosować styrobeton, potrzebujesz jedynie worek gotowego produktu, mieszadła, kastry budowlanej, wiadra i pacy poliuretanowej. Produkt jest dostępny w poręcznych 60-litrowych workach w postaci sypkiej. Po prostym wymieszaniu z wodą uzyskasz jednolitą masę izolacyjną. Thermolit Styrobeton jest idealny w przypadku dużych ilości instalacji lub krzywizn podłoża. Wypełnia on w całości izolowaną powierzchnię bez łączeń i odpadów, a już po 3 dniach jest możliwość wykonywania kolejnych czynności, jak na przykład rozłożenie ogrzewania podłogowego. Bez problemu zamontujesz w nim spinki, zaoszczędzisz czas i unikniesz czasochłonnego układniania styropianu w takich miejscach. Nasz produkt jest nie tylko łatwy w użyciu, ale również skuteczny i prosty w aplikacji. Możesz śmiało zdecydować się na samodzielną instalację izolacji styrobetonem, ale jeśli nie czujesz się pewnie, zawsze możesz zlecić tę pracę specjalistom, którzy dokładnie znają zalety i możliwości tego produktu i zrobią to za Ciebie. Zainteresowany? Nie czekaj, tylko zadzwoń lub napisz do nas już dziś.